Witam was, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Zniwek i to jest kolejny odcinek z Let's Play Bastion. E, tak jest, dzisiaj kolejne, kolejne rdzenie do zdobycia. Hmm. Zobaczymy, ile jeszcze w ogóle, czy jakoś da się sprawdzić, ile nam zostało tych rdzeni, chyba nie. To mamy poligon. Tutaj mam wiszące ogrody, wykryto rdzeń. Te poligony chyba zrobię w ogóle później, bo, e, bo to tam chyba nie jest aż tak przydatne. Zresztą są nagrody do ulepszeń, ale, e, ale na razie nie potrzebuję.
The dead welcome him with open arms.
Jakoś daję radę. <laughs> e, także e, to, to się później zajmę. E, pokażę wam to oczywiście, ale to teraz nie jest potrzebne.
The calamity took everybody after all. Kid sees plain, frozen faces all around.
Lepiej, lepiej się skupmy na fabule, żeby taka ciągłość była e, między odcinkami w miarę.
You don't much care to see 'em. Not like this.
No, niszczymy niestety posągi. Ale cóż. Ale chyba nawet nie ma duszków z tych posągów, szkoda. E, z tego właśnie są. Taka cisza, cisza przed burzą.
These folks never saw the calamity coming, but someone did.
Niby nic tutaj nie ma. Kat- nadejścia kataklizmy, no brawo.
Someone close.
<laughs> Tak, kątem oka zerkam, jeszcze widzę błędy. Spoko. Ale nie, to twórca tłumaczenia e, bardzo, bardzo dobrze to przetłumaczył, jak już mówiłem kiedyś, tylko e, takie literówki tam malutkie, ale to jest to jest pierwszą, pierwsza, którą zauważyłem z tego, co kojarzę, więc nie jest tak źle.
Someone who ain't like Mister Bickley and his kindly wife.
Na każdej ulotce, jaką weźmiecie do ręki, jest chociaż jedna literówka, zapewniam was.
It was someone like him.
Jeszcze nie widziałem chyba idealnej ulotki, czy gazety, czy czegokolwiek.
Kid sees him there again, in the flesh.
No gazety to już trudniej, ale ulotki to już jest kpina, że są błędy, no ale niestety e, to się zdarza.
It's a snag or two trying to get to him.
No, o, o, o.
He ain't about to stop, no matter what.
No przepuść mnie.
He's got so many questions after all.
Hmm. O, żeż. Kurczę, nawet unikami jestem w stanie między tym przelecieć.
Just ain't got time for answers.
Dobra. O, akurat mi dali to. Nie no, oszukało mnie.
The Thunder Brothers didn't make it.
Skopałem, mogłem tego nie wypijać, tylko e, zebrać ten, ten eliksir. O kurde, to jest ten potężny koleś.
They never saw what was likely in war.
Nie no, to znaczy potężny w, w sensie ataku tylko, bo zdrowia właśnie nie ma zbyt wiele, ale, ale dosyć <laughs> mocno naparza w nas, także mm, trzeba uważać, żeby, żeby go unikać po prostu.
Norty the Bird Boy didn't make it.
Ale fajne biegnięcie, no rzeczywiście. Chodźcie do mnie duszki, tylko jeden.
The Jawsons, they didn't make it.
Johnsonowie nie dali rady. Narrator wszechwiedzący. <clears throat> Wszystkich znam.
Grady Senior Grady Junior They didn't make it, but him, he survived.
O, to może ktoś właśnie uciekł na końcu, się okaże, że, <laughs> że ktoś na końcu jednak jest to jeszcze. To było ciekawe. Byśmy tutaj mieli jakiegoś kompana, e, albo kompankę, nie wiem, kto tam mógł przetrwać w ogóle.
Just think, without that man, we wouldn't be here right now, would we?
E, tak, ale tam jest chyba dalej, czyli tutaj trzeba przejść najpierw. Pieczęć ludu Ura.
Kid finds proof enough that man ain't from around here.
Wspomnienie, czyli teraz nam powie, teraz nam powie ten koleś, e, znaczy w tym bastionie nam ten nieznajomy nam powie, cóż to takiego. Ale on to tak mówi, e, że za dużo nie wyjaśnia raczej. O kurde. Raczej e, jakimiś półsłówkami, żeby nam to dużo nie wyjaśnić, nie wiem czemu.
The core survived as well.
Dobra. Ale rdzeń jest otoczony ludzikami.
Kid does what he has to do.
No chodź. A już go mamy, także możemy wbijać dalej.
What do you say to a man who's seen too much? Kid hasn't a clue, but he says this.
Ocalały.
We have to go. Please.
Please. Ha. No proszę. Czy jednak ktoś tutaj był?
He's a proper gentleman, that man. His name is Zulf.
Sul.
No hiding he's an Ura. Folks like him ain't never been a common sight in Caelondia. He's relieved to see a living face or two. The kid and I introduce ourselves in kind. Both to him and to each other, for the first time.
Mhm.
For Zulf, Caelondia was like a second home.
The Survivor.
He's real worried about his first home, too.
Odblokowane osiągnięcie. Fajnie.
Far to the east. Zulf offers to help me plot the skyways for the kid.
Co nam tutaj powie?
At least the calamity hasn't touched the stars, he says.
Ciekawe, co było, gdyby nie wziął tej, tej lunety.
He was born in the Tazzle Terminals.
Czy e, gra by mi pozwoliła iść dalej, w sensie, czy budowałoby mi się teren pod nogami na przykład, czy musiałbym się cofnąć po
The Ura sent him on a mission of peace to our city, and he's lived here ever since. We fought the Ura decades ago, but that was then. Things are different between us now.
po, e, po tą lunetę. Teraz mamy jego imię, Rux. Poziomu nie wbiliśmy. Też nic ciekawego. No warstwę możemy sobie zmienić, ale nie będziemy tego robić teraz.
Kid ain't finished here yet.
A, no tak. Ha. Pięknie.
The cores, they remember. That's why this place is coming together.
Nice!
That's why things are gonna be all right.
Aha, ale to tylko jedno miejsce się odblokowało, ale...
Well, look what we have here.
Eee, pomnik, co on robi? W E. Taki ukośnik N tam jest po osiągnięciach, widzicie? Czyli nowa linia tam miała być, ale chyba się podwójnie wkleiło, trudno. Eee, co my tu mamy? Ale po co nam to? Tutaj? O, to, to chyba lepiej, ciekawsza sprawa.
The lost and found. Here Kid takes fragments of the old world and makes them whole again.
Dobra, dobra. Eee, cięcie grawera. Umiejętność to maczety wojny. O. Czyli po prostu nie musimy szukać, e, szukać tych badziewi, tylko po prostu sobie to kupujemy.
All it takes is some fragments, and the Bastion makes it good as new.
Nice. Powalający absent, likier, cymbała. Hmm. No to jest duszek, czyli to dopiero będziemy mogli sobie na, na kolejnym poziomie. E... Chociaż nie, przecież musimy, możemy zrobić tak. Możemy sobie jakiś zdjąć. Wybrać na przykład ten. E, tylko co tu było? Plus dziesięć maksymalnego zdrowia, a to jest... O, kurczę, a weźmy to, najwyżej jest
If you're feeling low, count on the buttery flavor of our own Bastion bourbon.
Hmm. Maślany smak, okej.
We tracked down a couple more cores near the edge of the city.
Weźmy popiołowy fort. Mhm, dobrze, będziemy szukać.
There's only one way to Cinderbrick Fort.
O, nice. Ha, na to spadniemy.
The hard way.
<laughs> Ciężka droga. Cholera.
Sure, the city marshals may be gone, but now the fort's crawling with windbags.
O nie, znowu gaduły są. Na razie pentaki, ale... Jeszcze tu jest skrzynka, nie wiem, czy mu się nie zrespiło nic. Dobra, tam mamy po prostu miasto.
The calamity was mercy to normal folks.
O kurde, <laughs> haha, nie ma. Nie ma tak koleś.
The windbags ain't so lucky.
Ładnie się to udało. O kurde, nie zauważyłem tych.
They've been left to freeze or starve or face the kid.
No. Dostał.
Jakiś e, rikoszet nam tutaj robi. A ci kurcze lepsi są już, bo strzelają e, podwójnie od razu. O ty chamie. O ty chamie. Co za gościu. Kurde, bo ten nas zaraz strąci jeszcze i co? Dobra, no i ładnie. Nie dość, że mamy pięć toników, to jeszcze e, całe zdrowie nam przywraca jeden, także bardzo fajna umiejętność.
What windbags young and old keep fighting for the fort.
Dobra, nice, ale nie weźmiemy tych duszków. Dobra. E, tutaj jest jeszcze... O, dużo duszków to jest. Strasznie dużo tutaj momentami tych duszków jest na niektórych poziomach. E! <laughs> Sam się rozwalił, bo wyleciał za mapę, co za gościu. Tam jest niebieska, niebiańska ścieżka czy coś. Tylko jakaś taka nieczy, nieczynna czy coś w tym stylu. Nie wiem. O kurde. O kurde, ale on tylko... Właśnie, podbija, ale słabo.
Kid can't hardly tell up from down after a while.
Tak, ledwo się podnosi gość. Tutaj leje dalej, nie ma bata. Ledwo się podnosi. O, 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 to mamy jakieś... Jakieś cudo.
At least the marshals left the kid a parting gift.
Zostawili mi miły prezent, jakąś pukawkę.
Something the windbags just can't handle.
Gratowy muszkiet.
Something that'll punch clean through their greasy hides.
<laughs> Ole shotguniec! Nice. Tylko pewnie krótszy zasięg niż ten łuk, ale... Ale przynajmniej wiecie, kilku wrogów naraz można spokojnie ściągnąć. Miejmy nadzieję, że będzie dosyć skuteczna ta broń.
Windbags ain't much different from normal folks. All they want's a warm place to stay and a decent meal.
No, wydaje się w miarę. No, niech będzie. Może być, tylko trzeba będzie polepszać i tak. Ale jest w miarę. Hehe.
The calamity drove the windbags topside. A lot of them wound up here in this very fort.
Kurczę, nie wiem, czy dobrze idę, czy źle. On cały czas się naparza, czyli nie wiem, czy tutaj. No właśnie. Żeby rzucili jakiś tonik, bo... A nie, był jakiś, już podniosłem wcześniej, tak? Oj, kurde.
Nara.
Could have been minding the business underground like in the old days.
Został. No myślałem, że tak w kółko mi znowu latało. O nie, tam była jakaś dziura w podłodze, cholera. Nie fajnie. Co, oni niby tego nie mogą znieść, jakoś na pięć hitów aż są. Szkoda. Ale ulepszymy, może będzie lepszy. Miejmy nadzieję, że się wtedy porządnie nada do czegoś. O, arsenał.
Windbags can't use martial supplies, but the kid sure can.
No ale... O, czy zmienić to na łuk, czy nie? Chyba nie, zostawimy jak jest. Trzeba testować jakieś nowe bronie cały czas.
As for the windbags, Cinderbrick gave 'em enough heat and metal to munch on for a while. Well, the fort ain't theirs by right.
Rdzeń.
Can't blame 'em for wanting it, though.
O kurde, są ci dwaj dobrzy kolesie. Jeszcze ci tu latają. Ale ci zaraz zostaną.
So many of those sorry things holed up inside that old fort.
Ale expa wleciało, nice. I dodatkowe zdrowie za, za poziom. Dobra. Eee, to jeszcze to rozwalimy. Przydatne do rozwalania tych wszystkich yy, przedmiotów na mapie, bo za długo to się bije później.
Not a scratch on him as he presses on to higher ground.
To można sobie od razu, wiecie, kilka rzeczy i duszki lecą do nas. No. Hehe. Ładnie został. Wiem, że spamuję w ten przycisk bez sensu w sumie, ale dobra. No kurde, czemu ten unik tak jakoś mnie tak odrzuciło na bok, mi się wydaje, nie wiem. Pięknie. Ładne komboski można tutaj robić, trzeba przyznać. No, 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 nara. Coś tu jeszcze zostało. Dobra. Tu chyba z tego nie lecą żadne duszki, niestety. Nie, jednak na dalsze odległości e, się niezbyt sprawdza, ale, ale z bliska jednak e, znacznie bardziej. O kurde. O! <laughs> Haha, prawie spadłem, dobra. Udało się.
Dobra. Będę trzymał, to też będzie strzelał, okej. Dobra, uleczmy się, skoro nas ta gra tak błaga o to. A, nie ma. O kurde. Ten jest taki cienias. No coś.
Kid's got his squad loaded at the ready in case things turn sour.
A, bo... A, tak, bo jak to ma czetą rzucę, chyba też jest zatruty, to mi się wydaje. Także spoko. Możesz ty.
Kid's blasting everything in sight with that newfangled musket.
Nara. Lecimy dalej. Głupie krzaczory. No nie, to miał być fy.
Security's plain gone haywire. Windbags gummed up the works.
Nara. No kurczę. <laughs> Na, jed na jedno uderzenie mu zostało zdrowia po tym strzale.
Kid ain't afraid of getting burned.
Rozwałka. Sam nie wiem, co robię. Dobra. Jakoś nam się to udało, a ten nasz yy, pentak stworek tutaj żywotny.
They trap the kid in the middle of the fort's parade grounds.
O kurde. Długi strasznie poziom, tamten był wiele krótszy. Tamtego się chyba nie da rozwalić, nie wiem. Gdzie znowu ten scumbag?
Then they bring out Glutus and Glandon, all their scumbag uncles.
Tego jeszcze strącimy. Ten jaki ogromny. Kurde. Nieźle.
They got something to gain, only their sorry hides to lose.
Nie to znowu, <laughs> teraz na odwrót lecimy, cholera. Drugi raz już. No, dobra. No gościu. No widzę, że jak mu się takie, <laughs> jak mu się tak oczka otwierają, to on wtedy na nas chce e, się wturlać, czy ślizgnąć, tam chyba tak ślizga jakoś. O kurde, to się odrodziło.
Kid takes down Glutus, or maybe it was Glandon.
No. O, nice. dwieście pięćdziesiąt expa. Przyjemna sprawa.
The other big fella soon joins his brother, wherever they are now.
Ponownie tyle. No dobra już. Gdzie jest koniec poziomu? Jeszcze nie ma końca? O co chodzi? Przecież nikogo nie ma, nie? O, what the fuck. Tu jest ten koleś, nie no.
The windbags finally get the message.
Co za bezsens.
The Skyway's a welcome sight after all that. And now ain't nothing left for nobody down at Cinderbrick Fort.
Nieśmiało mi zaprasza chłopaka, okej. No właśnie. O, można wystrzelić wrogów w powietrze. No to nice. Tego nie, nie, nie wiedziałem.
Kid shows up just as Ulf's telling me about his own journey To the city.
Mhm.
Seems the only thing the calamity saved for Zulf was the smoking pipe.
Fajka,
Poor kid collapses after just one drag.
Ale koleś. Nie no, co za mistrz.
The past. Only good thing ever come out of the past is history.
Dobrze, moi drodzy, wspomnienia, ale my musimy kończyć, także e, dzięki wam bardzo za obejrzenie. E, bardzo się ucieszę, jak skomentujecie, zasubskrybujecie lub dacie łapkę. To nie jest akurat dużo da danie łapki, więc możecie dać, to naj, najbardziej się ucieszę też z tego. E, no i... Kurczę, no muszę walczyć. E, no i do zobaczenia następnym razem. Cześć.